Lilka jest niesamowita, prawda? Lilka. Ale powiem ci, że ciemno się robi już, nie?
No już ciemno pomału.
Jest jasno.
21 zaraz.
Czerwone. Ten kościół Świętej Barbary, nie? Jest fajny.
Tam, no tam widać.
Lilka tam jest. No tam, nie?
Wieżę.
Ten kościół. Dobra, idziemy przez autostradę, ale mówisz, że widziałeś Tatianę, jak
Tak. Tak, tak.
biegała? To ona tu gdzieś blisko mieszka?
Znaczy się, no wiesz, ona mi z 2 miesiące temu mówiła, że na szachtach biega.
Ale ja nie rozumiem, co to są te szachty, nie?
No to jeziora są. To jest, jak masz jezioro Bajkał,
Jeziora tam? A ten hotel Max kiedyś się nazywał Max, a teraz jakiś remont jest. Co tam jest?
a teraz się nazywa Pod Siewcą.
Pod Siewcą?
Tak.
Hotel pod Siewcą, bo właśnie
Bo tam był napis Hotel Max.
Hotel Max, jak wtedy, to potem był remont i teraz pod Siewcą, tak?
Tak, teraz nowy właściciel.
Dzięki. Spoko. Siema, co powiesz ciekawego, piesko?
Jak chcesz, to nagrywaj.
Nie, ja nagrywam cały czas, nie?
Autostradę, autostradę, co i co tam chcesz.
Bo Piciu jest zacofany, musi nagrywać autostradę, nie? Fajnie wygląda.
Nie no, tak nie mówię.
Nie, chodzi o to, że nie spodziewałem się, że przyjadę.
No.
Wiesz, że ja jestem leniwy jak leniwiec i mi się nie chciało, ale jednak przyjechałem.
No widziałeś.
A Tatiana, jak wy spacerowaliście, to ona przyjechała?
<laughs> Nie, nie wiem, Piotr.
Aha, spoko.
Jak ty mi wyślałeś tę swoją japońską bajkę o majteczkach.
No, a jak ci się podobała? Gigi la Trottola, nie?
No taka typowa japońska bajka. On szuka dziewczyny, co ma majteczki.
I wciąż te spódniczki, nie? Podnosi wszystkim, nie?
Kurde.
Ej, byłem tu wtedy, jak nagrywałem tutaj ten obóz, on jest zamknięty, nie?
Nie, otwarty jest normalnie. Normalnie można go zwiedzić.
No dobra, ale chyba o 14 czy jakieś tam godziny, nie?
Nie wiem, czy od 14.
Tu zamknęli. Powiem ci, że ten gościu, który jechał teraz w tym Uberze, nie?
No, no.
Już co bym nie spotkał go, bo ja napisałem ulicę, a on stanął w całkiem innym stronie, w innej stronie, nie?
Aha, a co, Hindus jakiś? To prędzej z taksówkarzem.
Bo taksówkarze chyba są bardziej tacy rozmowni.
Ale wiesz, taksówkarze więcej kasy biorą niż Uber, nie?
Tak, no biorą więcej kasy i właśnie taksówkarzom się to bardzo nie podoba, że mają konkurencję.
Że Uberzy ich wygryzają. Nie?
Tak.
Dobra, a jak tam pójdziemy, to co tam jest?
No i cały czas prosto i będą szachty.
I to są te szachty. Ale powiem ci, Max, że ja to tylko znam to, że jest ten tutaj ten obóz, nie?
No. No.
Ale tak naprawdę dalej to nie wiem, co tam jest. Lilka, ty to masz, tyle musisz biegać ze swoim panem, nie? Ale ona fajnie wyglądała.
A jak...
A gdzie masz to, co dostałeś?
No tutaj.
Gdzie?
Tutaj.
Pokaż.
Tu. O. I te są też ta taka marchewka była.
O!
Ta marchewka, ta kaczka była.
Super wygląda. No.
To pamiętasz chyba, czy nie?
Tak, tak, no mam na zdjęciach, nie?
No, te serduszko właśnie.
Ty, Lilko.
No i takie.
Lilka to jest taka, nie okrzyczy picia, nie?
No nie, no gdzie tam?
Ale super wygląda.
To jest taka małpeczka.
A jak ty śpisz, to ona jakoś ten...
No to ze mną, to ona ze mną.
Z tobą, tak?
No raz ze mną śpi, albo raz ma własne takie różowe posłanie i sobie na nim śpi.
Mhm. Ale powiem ci, że ja nie zabrałem biletu i muszę Uberem wrócić, nie?
A jak ty wpisujesz Ubera, to ty wpisujesz na przystanek.
Ja w ogóle nie wiem, bo pierwszy raz wpisałem Ubera, jak miałem tamto wejść tam, że mnie chcieli zlokalizować, a teraz wpisałem Keplera tam 3, nie?
Mhm.
I stanął, ale po środku bloku, a ja byłem na końcu i w ostatniej chwili się skapnąłem, że on tam stoi w pośrodku i już by odjechał mało co, nie?
Mhm. Aha, aha. Aha.
Po prostu nie rozumiem tego.
Bo wiesz.
O, tu jest, nie? Ten obóz.
Tak, tu jest ten.
Muzeum.
Bo jakbyś mógł właśnie wpisać, że czekasz na jakimś konkretnym przystanku autobusowym, to byśmy mogli tak przejść, że w lewo, koło wieży widokowej i ty byś sobie tam koło...
No właśnie to jest to, że tego nie rozumiem, bo
Koło... Ale ty, Piotr, ale ty możesz właśnie wpisać przystanek autobusowy i on tam podjedzie?
dokładnie adres mogę wpisać, ale ja tutaj nie znam adresów, nie?
Bo
Jak pójdziemy, to mi powie, że skąd, to wtedy napiszę, skąd dokąd, nie?
ale...
Bo muszę napisać dokładny adres, skąd jadę, dokąd, nie?
No to raczej powinniśmy mogli tak zrobić. Właśnie mówię, że przejść koło wieży widokowej.
Spoko, możesz mi prowadzić, bo wypłaciłem kasę dzisiaj z banku, to <laughs> spoko.
No.
Ale nie zabrałem po prostu tej karty PK, nie?
Mhm.
Tylko muszę zapłacić za Ubera, ale drugi raz w życiu jechałem Uberem, gościu, mówiłem coś do niego, a on
Aha.
nic nie mówił, nie?
No bo
A ja aż się głupio czułem, nie?
no pewnie jakiś tam z Rumunii może, czy tam.
To zobacz, tutaj zrobili to muzeum nowe, nie?
Mhm, tak.
Bo tu właśnie przebudowali.
Zobaczcie, drodzy widzowie, nowe muzeum w Żabikowie. Jak nagrywałem to muzeum, to mało miałem subskrybentów, wyświetleń, a tutaj z tej strony to nie byłem nigdy. Dobra, wyłączę. Zobaczcie, drodzy widzowie, tutaj mamy muzeum. Samochód jedzie, już ciemno. Dzisiaj piątkowy czas. Idziemy na co? Na szachty, tak?
Tak, nasza.
Na szachty z Lilką, a Lilka jest wspaniała i nikt Lilki nie pobije. Lilko! Lilka!
Tak koło 17 najlepiej.
Ale powiem ci, że nie znam tu tej okolicy, nie? Bo ja tylko tak naprawdę tam to ten kościół, który był, nie?
Mhm.
I ten kościół tego świętego tam, znaczy świętej Barbary i tego Edmunda Bojanowskiego, nie? Nic więcej nie kojarzę.
Mhm. Aha.
Ale co to są to naprawdę, co to są te szachty?
To jest jezioro, tak jak masz jeziora na tej, na Mazurach.
No i co tam?
To tak samo tu.
Ale tam jest jezioro, że ludzie sobie tam siedzą i coś tam. Ale dobra, dochodzimy do tego jeziora i co tam z drugiej strony, co jest tego jeziora?
No. No i z jednej strony jest jezioro, a jak przejdziesz na drugą stronę jeziora, to jezioro masz z tyłu. Za sobą masz jezioro.
No ale dobra, ale co jest z tej drugiej strony tam?
No i jest. No Poznań, Poznań będzie.
Poznań? Aha.
Poznań. Tam dojedziesz autobusem na Dębiec.
Na Dębiec.
Na Górczyn też.
A Górczyn?
Na Górczyn to tam jedzie 614 chyba.
Gorzej jak nie masz biletu, nie?
No i możesz sobie kupić bilety. A kartę masz? Kartę płatniczą?
Nie mam. Mam tylko gotówkę.
Gotówkę.
Mam tylko pieniądze, bo ja Uberze gotówką płacę, wiesz?
Mhm.
Zapłacę, najwyżej zamówię Ubera.
No, jak. Dobrze, okej, jak chcesz, mówię, możemy.
Drugi raz w życiu dzisiaj dzięki tobie Ubera zamówiłem, wiesz, Max? A wcześniej nie tego, w ogóle nie miałem, nie?
No, widziałeś.
Mhm.
Krócej, bo no, tak, tam będzie woda zaraz.
A gdzie my teraz jesteśmy? Szachty. Tu jest jeziorko, tu są po deszczu kałuże, samochody. PY to są nowe rejestracje.
Ładnie trawa rośnie. Samochód ma ciepły. O, patrz, przepraszam, zaraz. Trzy ryby szacht. Ja nie myślałem, nigdy w życiu nie myślałem, że tu jakieś szachty są. Ale co to znaczy szachty? O co chodzi?
No jezioro, no to jak masz jezioro Bałkan.
Jezioro.
Nie, nie Bałkan. Jak się nazywa jezioro w Rosji?
Mhm. Nie, tak, Bajkał, ale to na...
Bajkał, Bajkał.
Tak, Patrz, tu jest jezioro.
To tak masz szachty.
Niesamowite. Piciu się zachwyca, jakby był jakimś niedorozwojem, nie? Tak <laughs> naprawdę. Dobra. Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Zobaczcie, czy to są mirabelki? Mirabelki, zobaczcie. Mirabelki, jak byłem mały, to je sobie jedliśmy. Ale to jest niesamowite, muszę je zerwać, zobaczcie. Mirabelka jedna, druga. Czy to jest dobre? Zobaczcie, drodzy widzowie, super mirabelki. Piciu kiedyś, jak był mały, to zrywał te mirabelki i jedliśmy. Coś tutaj lata. Zobaczcie. Wspaniałe mirabelki nad jeziorem na szachtach. Zobaczcie, drodzy widzowie. Mirabelki. Powiedzcie, czy warto to jeść? Pozdrawiam was, drodzy widzowie. Bądźcie szczęśliwi. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. Pozdrawiam was, Piciu. Witajcie, drodzy widzowie. Zobaczcie, tutaj mamy hotel nowy pod Siewcą. Tutaj kiedyś był hotel Max, w którym mój tata zrobił pogrzeb mojemu wujowi Kaziowi i po roku czasu też umarł. Ale tutaj w tej restauracji był po prostu, była stypa. Pozdrawiam was, drodzy widzowie. Zobaczcie, to się jednak zmienia, restauracja w Luboniu. Pozdrawiam was serdecznie, bądźcie szczęśliwi. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. To tutaj była stypa mojego wuja Kazia, który umarł, a potem dokładnie po roku czasu mój tata umarł.